Dzień dobry, ja jestem Michał, a dzisiaj jest 28 kwietnia, niedziela. A fragment ewangelii dzisiaj to: Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi obfity owoc, gdyż beze mnie nic nie możecie uczynić. Otóż Bóg jest nam w stanie pomóc we wszystkim, co czynimy, lecz nie jest tak, że zrobi On za nas wszystko. Jeżeli chcemy oczekiwać pomocy od Boga, to wpierw musimy uczynić wszystko, co w naszej mocy, sami. A challenge'em będzie to, żeby zastanowić się, czy ostatnio, gdy zawiedliśmy się na Bogu, czy na pewno uczyniliśmy wszystko, co mogliśmy uczynić sami. Dziękuję za uwagę.